Cześć! Ostatnio, jak wiecie, sprzedałem kampera, ale przygody z karawaningiem kończyć nie zamierzam. Kiedyś na pewno do tego wrócę. Zresztą, jak widzicie, koszulki mi zostały. A do tego, obserwując statystyki ostatnio przeze mnie nagranego, nazwijmy to pożegnalnego filmu, w którym podzieliłem się teoretycznymi radami, stwierdziłem, że temat Was interesuje, a więc musimy iść dalej. Więc postanowiliśmy wraz z Pawłem z krakowskiego Motoparku pokazać Wam praktyczne różnice pomiędzy jazdą z kategorią B, osobowym samochodem i właśnie takim 7-metrowym kamperem. Zapraszam.
Cześć, nazywam się Paweł Janicki, jestem instruktorem techniki jazdy w Motopark Kraków i dzisiaj, tak jak Zachar powiedział, pojeździmy czymś no trochę innym niż standardowo. Pojeździmy po naszych zakrętach, trochę poparkujemy, ale też poślizgamy się na płytach poślizgowych. Za chwileczkę rozpoczniemy jazdę, ale zanim to nastąpi, słuchajcie, kilka słów o tym, kto może prowadzić taki pojazd. Zasadniczo może go prowadzić każdy, kto ma uprawnienia kategorii B. Dlaczego? Dlatego, że ten pojazd mieści się w kategorii DMC do 3,5 tony, czyli dopuszczalna masa całkowita nie przekraczająca 3,5 tony. No ale tak, czy to jest taki zwykły dostawczak, jak można byłoby sądzić, patrząc bardzo, bardzo z daleka? No nie, to jest samochód bardzo charakterystyczny. On jest bardzo długi, ma bardzo długi zwis, czyli tą przestrzeń między kołem a tyłem samochodu. No i przede wszystkim jest też szerszy, co trochę, ba, bardzo wpływa na technikę prowadzenia tego pojazdu. A teraz popatrzmy proszę punkt po punkcie, czym różni się jazda samochodem typu kamper od jazdy samochodem osobowym. Punkt pierwszy, najważniejszy. Długość pojazdu, jego gabaryty, tak naprawdę to jak się nim manewruje. W osobówce my w zasadzie nie zastanawiamy się, co się dzieje z naszym tyłem, bo intuicyjnie skręcamy, czujemy gabaryty samochodu. Tutaj musicie pamiętać o tym, że jest ten potężny zwis i każdy manewr wymaga od Was wielkiej czujności i przede wszystkim obserwacji, nie gdzie są koła, bo one nie wskazują właściwego toru, tylko gdzie się kończy Wasz kamper. I zobaczcie, Zachar teraz skręcił na maksa w lewo. Ja stoję dosyć blisko, czyli tam, gdzie normalnie czasami są samochody czy inne przeszkody. Zobaczymy, co się stanie. Po prostu by mnie zepchnął. Nie byłoby szans bez uszkodzenia wykonać tego manewru. I jeszcze dwa słowa o lusterkach. One przede wszystkim są dużo większe i dużo bardziej wystają niż w Waszych osobówkach, ale tak naprawdę to one, czyli dobrze uregulowane lusterka, to Wasze oczy na tył samochodu. Przede wszystkim dzięki nim unikniecie Przykrych niespodzianek przy skręcaniu i zachodzeniu tyłu samochodu. Kolejna ważna rzecz, wysokość tego pojazdu. Tu w tym przypadku no to jest jego zaleta, bo nawet Zachar się może w środku wyprostować i swobodnie poruszać. W warunkach drogowych niestety to może być spory problem. Ustawiliśmy ten samochód w tym miejscu zupełnie nieprzypadkowo. Może niezbyt udane miejsce, jest to jakaś forma znaku. Jak widać, dwumetrowiec się mieści. Wasz samochód, zwykła osobówka, bez problemu przejechałaby pod tym znakiem, nawet się nie zastanawiając. Wy z perspektywy kierowcy pewnie byście tutaj nie wjechali, ale uwaga! Nie wjechalibyście, gdybyśmy ten znak ustawili jeszcze metr wyżej? Ba, gdybyśmy go ustawili nawet 2 metry wyżej, bo bierzcie pod uwagę to, że na dachu waszego kampera jeszcze może być zamontowane cała masa innych urządzeń, choćby takich jak klimatyzacja. Nie przejedziecie tak jak osobówka i jeszcze jedna na jej głowie. I teraz krótko o parkowaniu. No ponad 7 metrów długości tego pojazdu wymaga od nas pewnej wiedzy, umiejętności i tak naprawdę wprawy. Bierzcie to pod uwagę, że ten samochód nie zawsze zmieści się w tych samych ulicach czy miejscach na parkingach co osobówka. Ja sugeruję, żeby zdecydowanie częściej parkować tyłem niż przodem. To Wam ułatwi zdecydowanie manewrowanie. A druga sprawa, nie pchajcie się na siłę w takie miejsca, gdzie wjechalibyście osobówką. Będzie trudniej.
I ja jeszcze rozwinę myśl Pawła, żeby parkować tyłem. To bardzo pomaga, kiedy szukamy miejsca w mieście, mimo że jednak powinniśmy <laughs> najczęściej miasto unikać. Wtedy, jeśli znajdziemy taki parking, który z tyłu zostawia trochę przestrzeni niewykorzystanej, możemy wjechać tak, że tylną osią dobijamy do krawężnika i samochód staje się nam krótszy o ten cały zwis. I z przodu mieści się praktycznie w standardowym miejscu parkingowym. Ostatnia rzecz, o której musicie pamiętać, to oczywiście znowu wymiar 3D tego terenu. Jeśli tutaj droga będzie szła pod górę, albo będzie coś nasypane, albo leżał kamień, to musicie też o tym pamiętać. Wysokość zwisu też jest ograniczona, żebyście nie zahaczyli od tej strony. Kolejna rada już tym razem ode mnie, bo ja mam za sobą parę ekstremalnych, awaryjnych hamowań w swoim kamperze i moja rada jest taka: zabezpieczajcie ładunki. Noże, widelce, talerze, to wszystko naprawdę potrafi fruwać. Jeśli nie w środku samochodu, to jednak wewnątrz szuflady też. I lepiej zadbać o to, żeby to wszystko było dobrze zamocowane. A jak już mówimy o hamowaniu, to myślę, że tutaj instruktor powie dużo lepiej ode mnie. <laughs>
Chociaż cały dzień słyszę od Ciebie dzisiaj, że nie, Paweł, nie mów jak instruktor, ale ja muszę, <laughs> tak, okej, postaram się w dalszej części, natomiast ja muszę być przez chwilkę, muszę być tym instruktorem.
Tak, mów jak do YouTube'a, szybko i na temat.
I mówisz, że miałeś kilka razy za sobą hamowania awaryjne. No może zabrakło tej defensywności, może zabrakło tego, do czego Was wszystkich naprawdę zachęcam i w przypadku każdego pojazdu, ale szczególnie kampera, do bardzo defensywnej i takiej jazdy, która się wiąże z analizą, z przewidywaniem, bo tej masy nie zatrzymacie tak szybko jak osobówkę, co zresztą za chwileczkę Wam pokażemy.
Zgadza się, po Napełnieniu tego kampera wodą, po zapakowaniu wszystkich walizek, po zajęciu miejsc przez całą ekipę, myślę, że ten kamper spokojnie zbliży się do granicy 3,5 ton,
A przynajmniej będzie bardzo blisko.
czyli będzie ważył tak średnio dwa razy więcej niż samochód, którym jeździcie na co dzień. A zwróćcie uwagę na te tarcze, na te hamulce. To są prawie identyczne jak w osobówkach, co oznacza, że ten układ hamulcowy będzie musiał się naprawdę solidnie napracować i lepiej to rozegrać w ten sposób, że będziemy jeździć uważniej, przewidywać sytuację na drodze.
Uważniej. No to cóż, startujemy, rozpędzamy samochód do prędkości 50 km na godzinę, nawierzchnia sucha i w odpowiednim momencie rozpoczniemy hamowanie awaryjne. 50 km na godzinę i hamujemy. No i wszystko jest na ziemi. Trochę ta droga nam się wydłuży w momencie, kiedy będziemy hamować na śliskiej nawierzchni i zobaczycie, jak długo, czy jak dużo trzeba, żeby tą masę zatrzymać w momencie, kiedy popada. Rozpędzamy również do prędkości 50 km na godzinę i zobaczymy, jak samochód hamuje na śliskiej nawierzchni. 40, 50 i hamujemy. No niestety czuć to, jak dużo trzeba i czuć, że ta masa nas strasznie pcha. Fantastyczne opony i te systemy, które tutaj pomagają. Jest ABS, jest ESP, ale mimo wszystko bierzcie to pod uwagę. Ten samochód jest pusty, a już potrzebował sporo czasu, żeby się, czy sporo drogi, żeby się zatrzymać. Spróbujemy przy 60. No i zabrakło płyty poślizgowej. 70 metrów. Słuchajcie, i próbuję już chyba, albo próbowałem już chyba wszystkiego. Teraz zrobimy sobie taką awaryjną zmianę pasa ruchu, na śliskiej nawierzchni oczywiście. I te moje próby dają mi pewien wniosek. Oczywiście cokolwiek bym nie robił, to najważniejszy jest ten łącznik między pedałami, czyli to, w jaki sposób ja się zachowuję, ale te systemy w tym samochodzie bardzo fajnie Sobie radzą. Oczywiście teraz próbowałem ominąć przeszkodę w sposób awaryjny na śliskiej nawierzchni. Czuć tą masę, czuć to, że ten przód jest dosyć mocno wypychany, zanim zareaguje, a ja próbowałem to robić dosyć płynnie. Bierzcie to pod uwagę, bo dojeżdżając do skrzyżowań, do miejsc, gdzie może być bardziej niebezpiecznie, noga z gazu, bo tylko wtedy macie szansę odpowiednio zareagować. Przy większych prędkościach na śliskiej nawierzchni, no ta masa no nie jest naszym sprzymierzeńcem. Systemy bardzo mocno pomagają, czuć tą ingerencję w każdym wymiarze, ESP czy ABS-u przy hamowaniu, ale no nic nie zastąpi nam rozsądku i pewnego spokoju, który tak naprawdę jest bardzo ważny, o ile nie najważniejszy w prowadzeniu każdego pojazdu, a szczególnie tak dużego i tak ciężkiego.
Jazda tym kamperem po torze to jest męka. Cokolwiek człowiek dodaje gazu, na pierwszym zakręcie momentalnie system stabilizacji odcina nam moc i już jedziemy grzecznie, nie ma szaleństw, nie ma przechyłów. O, proszę bardzo. Zanim jeszcze opona zaczyna piszczeć, już słychać, że poszczególne koła zaczynają hamować i stabilizować nadwozie. Więc prawdą jest, że musimy uważać, prawdą też jest, że elektronika też nas pilnuje. No, widzicie to. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie. Moi drodzy, chcieliśmy Wam jeszcze opowiedzieć o jednej czy dwóch rzeczach, ale pogoda nas, jak widać, przegoniła, zaczęło padać, ale to jest przywilej i luksus nagrywanie akurat domu na kółkach, bo <laughs> weszliśmy sobie po prostu do domu i nagrywamy dalej. A chcieliśmy opowiedzieć właśnie, może i dobrze, że pada, bo chcieliśmy opowiedzieć o warunkach atmosferycznych.
Czyli o aurze, która może nas zaskoczyć. Teraz deszcz, ale może nas też zaskoczyć silny wiatr. Pamiętajcie o tym, że jak wyjeżdżacie zza kurtyn, wyprzedzaliście ciężarówkę, czyli troszkę wyższy na przykład od Was pojazd, żeby zwrócić na to uwagę, że możecie mieć taki nagły atak wiatru, nagły szok. Trzymajcie ręce porządnie na kierownicy, spodziewajcie się tego, no bo ta wielkość samochodu, jego masa, jego gabaryty mogą się tak dla Was troszeczkę, mogą Was zaskoczyć. Może ten podmuch być dla Was mocno, mocno nieprzewidywalny.
Zjawisko to znamy doskonale też z osobówek, ale tutaj to jest oczywiście o wiele bardziej wyczuwalne. Nie będziemy przedłużać, dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że ten praktyczny poradnik stworzony przez instruktora i youtubera z jakąś tam niewielką, ale jednak praktyką Wam się przyda.
Skromnego.
Udanych, bezpiecznych wakacji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.